Czy zastanawiał Was kiedyś efekt domino? Wiecie, jeden mały niepozorny detal, który w efekcie końcowym przyczynia się do czegoś wielkiego. Zmiany, która potrafi zmienić los wielu osób, czy w tym przypadku jednej z największych organizacji w NBA. Pewnie teraz zastanawiacie się, dlaczego w ogóle o tym mówię. Ponieważ potrzebowałem wstępu do tego filmu. Przed Wami historia, jak niepozorny rzut na zwycięstwo gracza Oklahoma City Thunder przyczynił się do zmiany całej trajektorii organizacji Philadelphia 76ers. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od początku. Mike Muscala, bo to o nim głównie jest ten film, trafił do 76ers 25 lipca 2018 roku po 5 sezonach spędzonych w Atlancie Hawks. W barwach Sixers jednak rozegrał zaledwie 47 spotkań. Następnie został wymieniony do Clippers, a dzień później do Lakers, z których dokończył kampanię 2018-2019. W Lakers jednak środkowy miejsca nie znalazł na długo i opuścił zespół wraz z zakończeniem sezonu. Następnym przystankiem i zarazem najważniejszym dla naszej historii był zespół Oklahoma City Thunder, z którym związał się dwuletnią umową. Muscala w barwach OKC pełnił znikomą rolę, występując w 47 z 72 spotkań, na parkiecie spędzając średnio 12 minut oraz notując 4,8 punktu na mecz. Najważniejsze miało jednak dopiero nastąpić. 13 sierpnia 2020 roku Thunder zmierzyli się z Miami Heat. Zwycięstwo Oklahomy w tym starciu miało zapewnić im piąte miejsce w konferencji zachodniej. Zwycięstwo w tym starciu jednak wcale nie jest im na rękę, ale o tym za chwilę. Heat weszli w ten mecz znakomicie, wygrywając pierwszą odsłonę oraz szybko budując dwucyfrową przewagę. Thunder jednak nie odpuszczali i dość szybko złapali kontakt z rywalem, do przerwy przegrywając zaledwie różnicą 3 oczek. Chwila oddechu nie trwała jednak długo, ponieważ trzecią odsłonę meczu zdominowało Miami Heat, ponownie uciekając na wysoką i jak się wydawało bezpieczną przewagę. Thunder jednak nie złożyli broni i zabrali się za odrabianie ponad 20-punktowych strat, doprowadzając do zaciętej końcówki. Końcówki, w której nasz dzisiejszy bohater zmienił losy nie tylko meczu, ale i historii NBA.
Nader spots up. Boy, had another good look. Offensive rebound, Muscala. He'll give the tie a try, and he's got it to tie things at 113. Bazley's had the hot hand. Sets it outside. Muscala lines it up for three, and he knocks it down.
Thunder wygrali spotkanie, jednak największym wygranym tego meczu była Philadelphia 76ers. Sixers byli w posiadaniu wyboru pierwszej rundy draftu Thunder, w przypadku gdy ten wypadnie z pierwszej dwudziestki. Zwycięstwo OKC sprawiło, że wybór ten spadł na 21. miejsce, co pozwoliło Sixers pozyskać.
With the 21st pick in the 2020 NBA Draft, the Philadelphia 76ers select Tyrese Maxey from the University of Kentucky.
Well, jubilation, and rightfully so, for Tyrese Maxey out of Kentucky. Typically, we have heard the name of a Wildcat called much earlier in the draft now, but Tyrese Maxey perhaps going into an excellent situation with Philadelphia as we take a look at, here is Tyrese Maxey.
You can have one if I say wingspan enough.
<laughs> I only counted one tonight. Maybe two.
<laughs> Tyrese Maxey's a shot maker. A guy who he only shot 29, 30% from three, but he shot 40% from three against top 25 competition.
Co prawda nikt wtedy nie spodziewał się, że Sixers pozyskają przyszłą gwiazdę, dookoła której będą budować swoją przyszłość, jednak Maxey w 5 sezonów na parkietach NBA udowodnił swoją wartość, wygrywając m.in. nagrodę Most Improved, zostając All-Starem czy notując 3 sezony z rzędu ze zdobyczą ponad 20 punktów na mecz. Przypomnę, że Tyrese ma dopiero 24 lata i patrząc na to, co dzieje się w Sixers, to jest chyba jedynym światełkiem w tunelu dla sympatyków drużyny z Filadelfii. To tyle ode mnie. Jeżeli film Ci się spodobał, koniecznie daj znać w komentarzu. A może znasz inne przypadki efektu domino w NBA warte uwagi. Zapraszam do dyskusji i do następnego. Cześć!
Early turnovers by the Nuggets. Look at the active hands from Tyrese. It gets across half court back to him, and a nice little finish in transition, defense to offense. The